Dzień dobry, kochani. Czym jest współuzależnienie emocjonalne? To stan, kiedy wszyscy są ważniejsi lub ta jedna osoba jest ważniejsza zawsze od ciebie. To stan, kiedy jej emocje uzależniają twoje samopoczucie. We współuzależnieniu jesteś bardzo wyczulona na humor, na reakcję tej drugiej osoby. A jeżeli ta osoba jest niezadowolona, jest smutna albo zła, szukasz winy w sobie. Jesteś bardzo samokrytyczna wobec siebie i zachowania drugiej osoby zawsze usprawiedliwiasz tym, że ty coś źle zrobiłaś. Kochani, współuzależnienie to jest bardzo głęboki temat. Osoby głęboko wierzące mają jeszcze trudniej, bo trzymają się tej zasady, że zawsze trzeba nadstawić drugi policzek. Będę chciała poszerzyć ten temat w kolejnych nagraniach, bo jest to bardzo szeroki temat i bardzo potrzebny dla nas.